Adixu, gdzie ty jesteś? Adixu!
Eee, nie znajdziesz mnie nawet, wiesz?
Jak cię nie znajdę? A ty tu jesteś! Ej, ty, nie było cię widać na początku.
A, no. <chuckles> No bo...
W ogóle dzisiaj jesteśmy dziećmi i sprawdzimy sobie...
No.
Jestem Mendiś, normalnie tak o. <laughs> Dzisiaj sprawdzimy sobie, jak zareagują ludzie, gdy będziemy dziećmi, będziemy wchodzić im do domu. Czy będą nas banować, czy gdzieś nam coś zrobią? Chodź, idziemy.
Nie no, bo nie będą banować dzieci.
No właśnie, myślę, że nie będą banować dzieci, a to już widzowie chyba za nami biegają. Mm, no to nie będzie za ciekawie.
Mm, oj no.
Dobra, a ty, widzu, napisz w komentarzu dziecko i zostaw łapkę w górę, a ja ci przypnę serduszko. No, ty zostaw łapkę w górę, a ja ci zostawię serduszko.
Ej, dom usunął! A nie, robi, robi nowy.
O nie, o nie, nowy wziął, dobra. Tu ona jest, okej. Okay. Dawaj ten, wchodzimy jej do łóżka. <laughs> Szybko, właśnie.
Tylko, no problem jest, bo jest za... O, dobra, jest.
Na górę? Ona będzie nas szukać. Ona będzie nas szukać, dobra.
Gdzie ty jesteś? A.
Tu, czekaj, tu, do łóżka. Ej, nie mogę się położyć przecież, kurczę, to nie mój dom.
A, bo nie masz tego.
Nie mam uprawnień.
A gdzie ona jest w ogóle?
O tu. Nie, to nie ona.
A, bo ona jest na dole.
Co to jest? O nie, Adixu!
Co?
Eee, widziałeś tego typa?
Nie.
No to tego tu. A spójrz od niego od tyłu.
Y, właśnie...
<laughs> O nie! Ucieka! O, dzień dobry. To jest jej domek.
O, dobra. Y, tak, tylko nie wiem, zbanuje nas myślisz, czy nie?
O! Banowała go!
Ko tamtego gościa?
No! O, mnie też. <laughs> Nie! Dzieci banują!
Ty, a ja żyję dalej.
A.
Ej, no!
A! Dostałeś bana, banana. Dawaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Chodź tu!
E, na spawnie, no.
Dawaj, chodź, idziemy do kolejnego domku, chodź. Yy, rowerkiem. I sprawdzimy sobie kolejny ten. Okej, sprawdzimy sobie kolejne domki tutaj. Co się stanie, gdy wejdziemy sobie do tego domku? Dzień dobry, Kicia Bella. O, jesteśmy u Kici Belli.
Dobra, ja już tutaj...
O, ma, zam...
O, dobra, jestem.
ma zamknięty domek.
Ej, zamknięte jest.
Trzeba to wykorzystać. Wchodzimy.
Dawaj śpiworem.
<laughs> Wchodzimy. Czy ktoś tu jest? Halo, włamanie! Napad! To jest napad. <laughs>
Jestem. Gdzie? A, ten dom jest pusty.
Już nie.
Co ty robisz?
Normalnie. Kasę sobie wziąłem. <laughs> Dobra. Yy, ty nie, tu nikogo nie ma. A tu ktoś jest. Dzień dobry, panie Jajko. To nie. Nie.
Co on tak szybko ten?
Nie wiem. Dobra. Yy, dawaj, musimy iść do kolejnego domku. Tu nikogo nie ma. Sklep! No w sklepie będzie, chodź do piekarni. Dawaj, szybciutko. A, jest zamknięta.
Idę.
No ale co?
No to co, śpiworem.
Co to trudnego dla mnie? Ej, no. Czemu wchodzisz szybciej niż ja?
Dzięki.
Nie, no, muszę być pierwszy, dobra.
No bo nubem jesteś.
Myślisz, że ktoś tu jest? Może w sekrecie jest.
Yy, jest teraz... A, czekaj, chodź tam. Nie, to jest czysto.
A kliknął guzik pod łóżkiem? Nie kliknął. To ja kliknę. <laughs> Będzie mu się świeciło pod łóżkiem. Dobra. Nie ma tu nikogo.
Nie ma nikogo.
To słabo. Ej, no to idziemy dalej.
Ej, zbugowałeś mnie!
<laughs> Dobrze ci tak.
Czekaj, bo nie mogę przejść. O, jestem.
Aj. A tu jest kolejne. Wchodzimy tu. Dobra.
Kurde.
Nara. <laughs>
A, jesteś chamem, jeszcze śpiwór zabrałeś.
O, dzień dobry pani. Dobry. No zabrałem ci śpiwór, zabrałem, bo musisz sam to zrobić, a nie. <laughs> Dzień dobry, pani, to jest pani dom, czy nie pani dom? Ja idę tu z panią. Tak. Ej, ona mnie tu chce chyba. Ona mnie wpuści? Nie. To nie jest jej. No wpuść mnie, kobito jedna, ty. No proszę mnie wpuścić! To chyba nie jest jej.
Żebym cię nie wpuściła.
To chyba nie jest jej.
Jak nie jest jej? No to chodź śpiworem.
Nie, ale nie, o to chodzi o to, że... No, chciałem po prostu, żeby to było kogoś, że to chyba nie jest jej domek, wiesz? No, to, to, to nie, no, no, to wychodzimy stąd.
No bo ona sam tutaj próbuje wejść.
Wow, wpadłem. Ej, dobra, zrobię reset, będę szybciej z drugiej strony. Ej, ktoś to otworzył nagle, co się dzieje?
To n- nie byś tepnąć?
Można się tepnąć?
No. A czemu nie?
Dobra. Wali. Ja już jestem. Po drugiej stronie.
Eee, czekaj, bo nie wiem.
I musimy znaleźć tutaj jakieś domki.
O, nie wiem, jest... Nie wiem, czekaj, to jest rakieta, Boże.
O, tu jest jakiś stary do... To, o, zniszczony. Juli Gamer. O kurczę, tu jeszcze coś napisała. Ej, a tu da radę coś zajrzeć, czy nie? Ty! Ty masz fajny domek. Co ty tam masz w tym domku? O nie!
Który dom się zaczyna po drugiej stronie?
O nie! O nie!
A, dobra, widzę już, no.
One tu są! Poczekaj, muszę się schować w szafie.
O, siema, jestem.
Uważaj! To jest gang! Rodrigueza! <laughs> Co tu się dzieje?
Nie no, oni nic nie zrobią.
Nie? Myślisz?
No, nie no, wątpię.
No.
Co mają zrobić niby?
A.
A, dobra, czyli rozumiem, co mają zrobić, ale ja nie mam bana.
No niestety.
Próbuję mnie złapać, ale... Czekaj, ucieka mnie cały czas. Nie może mnie zbanować.
Czemu? No nie, no po prostu niegrzeczny jesteś, niegrzeczny.
Schowałem się w szafie i nie może kli- próbuje na, na mnie kliknąć, a ja wcho- wychodzę, jak on tutaj wchodzi.
Co?
Nie może mnie zbanować, tak, czekaj, sam wyjdę.
Ja nie wierzę. Jaki trik, triki Ameryki robisz, dobra. Ej, tu mamy jakiś tych złodziei.
Dobra, dalej nie mam bana jak coś.
Tu są jacyś złodzieje. Uciekam, gonią mnie złodzieje, nie! Dziecko na Brookhavenie nie jest bezpieczne. Nie, gonią mnie, gonią mnie. O nie!
Nie zbanujesz mnie.
Oni mnie gonią! O, dobra, wywalili się na szczęście. Bella. Flu, flu. O, coś tu jest? Sprawdzimy to. Sprawdzam! <laughs> Czy jest tu ktoś?
Gdzie ty jesteś?
U góry w domku Belli. Flu, flu.
Yy, a, no to też tu jestem. To się wchodzę.
O kurczę. Nie, pusto. Wychodzimy.
Dobra. Ej, no nie wolno tak, no.
Dzięki. <clears throat>
Wchodzisz mi jako pierwszy, jak ja mam to zrobić? Nie wolno, dobra. A tu jest Fawdiebgeu.
Chciałem ci jeszcze śpiwór jakoś zablokować, ale...
Też zamknięte. Dobra, wychodzimy. Okej. Tu tak samo jest pusto? No, no nie wierzę po prostu.
No co, pusto jest.
No słabo, o! Wy, gdzie wyjdziecie? Dzieciaki, zaczekajcie! Cześć. Ej, ty widziałeś?
Do kogo ty mówisz?
Oni do basenu idą. Ej, normalnie to jest ekipa jakaś wielka.
Co?
Gdzie wy idziecie? Ej, idziemy razem na przygodę? Zostawiamy Adixa. Ten jak zasuwa! Co ty mały taki zasuwacz?
Co? Do kogo ty m- mówisz?
Jaki ty, to jest Sonic normalnie! Jako zasuwa. A ja też tak zasuwam. O, tu jest jakaś koleżanka. Dzień dobry. Mogę... Nie masz...
Do kogo ty mówisz?
Ej, tu, tu jest jakaś. O, tu patrz.
Co?
To chyba ona jest. <gasps> To jest ona! Tak, to jest ona!
A, o to ci chodzi.
Ej, damy jej limuzynę? Damy jej limuzynę, co?
Nie, no po co? Aha, dostałem bana u niej!
A! Ona chyba nie jest zadowolona.
No, dałem im bana.
Tak?
No jest na spawnie aktualnie.
O, dzień dobry. Tutaj. Daj mi limuzynę!
Chyba, na, chyba nas nie lubią.
Chyba cię nie lubi?
Ciebie też nie lubią.
Jak to?
No, no zaraz masz bana w takim razie.
Zabij śpiwór! Zabij śpiwór!
Że ja swój?
Nie znikła! No nie wierzę. Ej, co oni robią? Wy jakie urwisy tu są.
A czy ja dostałem bana? Ty nie niby.
No bo jesteś niegrzeczny. Ty, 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 ty.
Przecież nic tam nawet nie robiłem.
Dobry. Ej, wy, chodźcie tu. Tu, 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 tu.
Gdzie ty jesteś?
Ja tutaj zbawię się tymi dzieciakami małymi. <laughs> Mamy zabawę. Ej, wy, oni tam do góry wskakują. Jak to? Ej, to, to mogę. Ej, wy to jesteście kozaki tutaj.
Bo ty noob jesteś, widzę cię.
Ty stój. Idę do nich. Stójcie! O, padł na ziemię.
Jakieś nuby są.
Ty jesteś noob.
No są twoje koledzy nuby jacyś.
Ty jesteś noobem. <laughs> O nie, jak to wygląda. Normalnie wszyscy, wszyscy leżymy, wszyscy leżymy, padliśmy.
Ja sobie usiądę. Nie, ja siedzę.
A ty, drogi więc, zostaw łapkę w górę, na razie, do kolejnego odcinka.